Witam serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej. Po raz kolejny zadowolonego trenera pana Michała Spychałę oraz Kamila Czosnowskiego. Panie trenerze, ocena dzisiejszego meczu.
No, bardzo się cieszymy. Myślę, że to było fajne widowisko <clears throat> i powiedziałbym, że w pierwszej części było to, czego się spodziewałem, czyli no bardzo twarda defensywa Dzików, nie bez przyczyny to jest statystycznie najmniej tracący zespół w lidze bodajże. <clears throat> Natomiast no do tego nie mogliśmy złapać skuteczności. Ta pierwsza kwarta była zła. To złapaliśmy taki dystans zbyt duży. <clears throat> Trochę biliśmy chwilami głową w mur. Trzymał nas w sumie Karol Kamiński na początku tego meczu. Druga połowa myślę zupełnie inna. 29 punktów tylko straconych przy tych strzelcach, przy tym rozgrywającym to jest naprawdę dobry wynik jak na nas, bardzo dobry. Druga rzecz to wykorzystanie przewagi. No, zrobiliśmy to, co chcieliśmy, dawaliśmy jak najwięcej piłki pod kosz. Pomimo dobrze zorganizowanej naprawdę obrony Dzików, chłopcy świetnie szukali tego miejsca, które by było wolne, tak? Były wbiegnięcia, były zgrania na drugą stronę, były wtedy też celne rzuty. Myślę, że tą walką zasłużyliśmy na to zwycięstwo. Ja cóż, cieszę się ze zwycięstwa. Do tego, żeby były następne, potrzebuję jeszcze trochę więcej równości, tak? Nie możemy mieć takiej kwarty, bo ona może nas za dużo kosztować, to raz. Równości też zawodników, nie bez przyczyny wziąłem tutaj Kamila, który tak naprawdę ostatnie mecze nie grał, bo po prostu poprzednie grał słabo, a teraz dał mi fantastyczną zmianę. I myślę, że nie potrzebujemy już jednej rzeczy. Myślę, że wiara w to, że możemy dalej walczyć o utrzymanie wróciła i myślę, że to już widać. Dziękuję.
Dziękuję. Kamil Czosnowski.
No, to samo co trener tutaj można powiedzieć, nie ma co chyba patrzeć w statystyki, patrzeć na te liczby. Każdy zagrał na swoją miarę. Bardzo, bardzo fajne zawody, szczególnie druga połowa. Wyszliśmy troszkę z inną agresją w obronie, co było widać, chyba straciliśmy tylko 30 punktów, tak, około w drugiej samej połowie, a w pierwszej było to około 50, więc to mówi właśnie o naszej determinacji zespołowej, bo drugi mecz wygrywa się w obronie, a to, co już w ataku nam pójdzie, to już jest wartość dodana każdego tutaj z nas. Oczywiście Karol nas ściągnął bardzo w ataku, ale zarówno drugi Karol, super walka podkoszowa, szukał przewag, grał do kosza, rozrzucał piłki po obwodzie. Bardzo, bardzo dobrze cała drużyna funkcjonowała w takich kwestiach właśnie w ataku.
I cóż, czekamy na Adriana. Jeszcze dzisiaj przypomnę, że nie było z nami naszego kapitana, więc mam nadzieję, że już w tym tygodniu do nas dołączy i na następne mecze będziemy już w optymalnym dla nas składzie. I każdy mecz jesteśmy w takiej sytuacji, że każdy mecz musimy wygrywać, myśleć o kolejnym przeciwniku. Może nie liczyć tam, ile powinniśmy wygrać meczy, żeby się utrzymać, tylko podchodzić do każdego meczu. Tak jak w drugiej połowie wyszliśmy na zespół warszawskich Dzików. I to tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Panie trenerze, podobno prawdziwych mężczyzn poznaje się po tym, nie jak zaczynają, tylko jak kończą. Dzisiaj jesteście prawdziwymi mężczyznami i prośba w imieniu kibiców, powtórzcie to w Łowiczu.
No, mecz w Łowiczu jest trochę przesunięty, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, więc no, trochę nam się ta passa nie pociągnie. Szkoda, bo myślę, że jesteśmy w dobrym gazie i byłoby to dla nas fajne, żebyśmy zagrali ten mecz w sobotę czy w niedzielę. Niestety są przełożone na później. Teraz widzimy się dopiero w następny weekend tutaj ze Starogardem Gdańskim i to też ważny mecz, zupełnie inny zespół, zupełnie inny atak, inny sposób obrony, ale no, mamy dużo czasu, przygotujemy się jak najlepiej, żeby znowu w górę jakoś tabeli się ruszyć.
Dziękuję.
Dziękuję.